Cześć wszystkim, ja jestem Zuza i witamy Was na kanale Zaksiążkowane.
Ja jestem Tola. Zaksiążkowane.
Przychodzimy dzisiaj do Was z filmem, który za granicą jest bardzo popularny w Polsce. Przepraszam, jeżeli nie zrobiłam dobrego researchu. Wiem na pewno, że Marta, Sezon Literacki, zrobiła taki film, w którym opowiada nam, Wam, nam i my będziemy Wam opowiadać, wiecie, wiecie o co chodzi, nasze przewidywania książkowe. Jest i kod. Chodzi w tym filmie po prostu o to, że wybrałyśmy sobie kilka książek, które są na naszym, no w miarę bliskim T B R-ze, które przewidujemy, że ocenimy na pięć gwiazdek, że staną się naszymi, że staną się naszymi nowymi ulubieńcami, książkami, które będziemy Wam polecać z całego serca.
Że będą bardzo dobre, no.
Wypisałyśmy sobie tu ich chyba około dziesięciu mamy i planujemy zrobić również, jak już wszystkie z tego filmu przeczytamy, co może być równie dobrze za pół roku i za trzy lata.
Albo za trzy... No właśnie.
Ale planujemy, jak jakby z, z wszystkie przez te książki przejdziemy, opowiedzieć Wam, zrobić taką konfrontację i zobaczyć, czy rzeczywiście dobrze znamy swój gust książkowy, czy jednak nie. Myślę, że to jest całkiem ciekawy film. Jeżeli macie swoje konkluzje, jak Wam pokażemy te książki, bo na przykład czytaliście którąś i wiecie, że yy, to nie jest aż takie kolorowe, to dawajcie nam znać, a my bez zbędnego przedłużania zaczynajmy.
Zaczynajmy.
Ja niestety będę Wam większość wklejać jako zdjęcia, bo dużo książek, które są na moim bliskim T B R-ze, są po prostu w Poznaniu. I zaczniemy od takiej jednej, tym razem w przypadku Toli, bo u mnie w Poznaniu jest pewna książka. <laughs>
Jestem niesamowicie... Ty się nie śmiej. Ty się nie śmiej, serio.
Ciekawe, czy wszyscy już wiedzą, o co chodzi.
Jaka książka jest u Zuzi? Każda, ale dobra, to nie jest, e, to nie o to chodzi. E, słuchajcie, mi chodzi o Naondel, czyli książkę, którą Zuzia chce przeczytać od um, hmm, kwietnia.
Kwietnia. Albo marca.
Mhm.
No. <laughs>
I nie czyta, więc stwierdzam, że przeczytam to najpierw i po prostu raz, dwa mi przynieść.
Nie, no ja najpierw to muszę przeczytać.
To prawda.
E, Naondel to drugi tom Maresi. E, I rzeczywiście, jeżeli nie jesteście z nami długo na kanale, to jest już taki jakby długi żart, bo ja w każdym T B R-ze o tym Naondelu mówię i nigdy nie udało mi się do niego dojść.
Naondelu?
No jak? Na Ondlu? <laughs> To może ja o pierwszej Wam powiem, której w ogóle nie mam, natomiast nigdy o niej nie słyszałam. Przeczytałam opis po angielsku i mi się tak niesamowicie spodobał, że czuję, że jak już w końcu uda mi się to kupić i przeczytać, będzie to pięć gwiazdek. Książka nazywa się Six Wakes i ta książka opowiada o grupie em, właśnie no, ludzi na statku kosmicznym, którzy pewnego dnia budzą się w, w, jakby w ciałach, których chyba nie rozpoznają, nie znają siebie nawzajem. Jedyne co wiedzą, to to, że wcześniej jeden z nich zabił wszystkich innych. Czyli jeden spośród tych sześciu osób jest mordercą całej reszty.
Mhm.
Tylko wszyscy się obudzili bez pamięci, więc nikt nie wie, kto to był i dlaczego to zrobił. I cała książka jest właśnie o tym. Strasznie to ciekawie brzmi.
Brzmi po angielsku?
Tak, ona jej nie ma po polsku.
<laughs>
Tak, tak brzmi, ale nieźle, nie?
Tak.
Może być mega ciekawa. Taki kryminał w, w, połączony z science fiction, bo w kosmosie. Także, no w kosmosie, na statku kosmicznym.
W kosmosie?
Jezu, Jezu, przepraszam, ja się wyłączyłam.
Tak mnie słucha.
Ja się wyłączyłam, soreczka.
Moje dwie kolejne książki to książki z gatunku epic fantasy, które są dość oczywiste. Myślę, że ostatni tom Wiedźmina, sagi wiedźmińskiej, czyli Pani Jeziora, myślę, że ma szansę po świetnej Wieży Jaskółki stać się moim nowym ulubieńcem, że ocenię to na pięć gwiazdek, bo do tej pory w tej serii oceniłam na pięć gwiazdek tylko Ostatnie Życzenie, ale było kilka tomów, które miały cztery, cztery i pół, więc mam nadzieję, że uda nam się tak to zrobić, że ten tom jakby, wiecie, zrekompensuje mi te wszystkie y, części, które mi się nie podobały, to znaczy czytajcie Chrzest Ognia i Czas Pogardy, które były słabe moim zdaniem. E, Ale wierzę i ufam Sapkowskiemu, że tę sagę po prostu skończył w jak najlepszym stylu. I druga taka książka, którą...
To już nie będzie to kontynuowane? Tak w ogóle?
Nie, nie, Wiedźmin już jest skończony. Znaczy ma jeszcze sezon burz, ale to już jakby nie jest z tego, co ja wiem, część sagi, więc jakby to też będę czytać, bo mam u siebie, ale tego nie liczę. No i kolejna, która jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, że ocenię na pięć gwiazdek, to drugi tom Imienia Wiatru, czyli e, Strach Mędrca, część pierwsza i część druga.
No ja nie byłam taka pewna.
Ja uważam, że druga część ma szansę te małe rzeczy, które tu mi przeszkadzały, poprawić w stu procentach i po prostu, że to będzie moja ulubiona seria fantastyczna.
Albo je pogrążyć.
Myśl, może tak być, natomiast wierzę, <laughs> wierzę, że tak mi się nie, nie stanie. E, to jest ogromna cegła, bo drugi tom, który jest w Polsce podzielony na dwie części, on jest mniej więcej taki. On będzie tam miał z tysiąc trzysta stron, e, więc trochę mi to zajmie. Jeszcze białe strony, słuchajcie, najgorsze są te wydania, ale wierzę, że uda mi się to zrobić w tym roku, bo mam ogromną ochotę i czuję, że ocenię to na pięć gwiazdek.
Um, ja mam tutaj coś, o czym Zuzia mówi statystycznie mało, choć czytała.
Tak. I mi się bardzo podobało.
Tak, Zuzi się bardzo podobało, a ja czuję, że mi się może spodobać jeszcze bardziej, ponieważ od nie wiadomo ile czasu, chyba od dwa tysiące dwudziestego pierwszego mam ochotę na mega hard fantasy.
Ale dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest dopiero miesiąc.
No i cały ten miesiąc mam na to ochotę.
A czyli...
<laughs>
<laughs> Dobra, no.
No, co?
No nie, nie nic, no.
<laughs> Czyli Zakon Drzewa Pomarańczy, część pierwsza, część druga, część druga jest gdzieś tam, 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 tam gdzieś w górę, tak o.
Nie widać.
No, jest trochę za kadrem. Um, no i to opowiada o...
W państwie, w którym mamy dwie, dwie jakby części i mamy tam chyba zachód i wschód, albo północ i południe i jedna z tych części e, kocha smoki, to znaczy bardzo się z nimi gdzieś tam bawi. <laughs> W sensie no trenuje z nimi i tak dalej, czci je jako bóstwa czy coś tam.
Mhm.
Nie pamiętam dokładnie, czy tam to dwa lata temu. A druga e, część panicznie się ich boi, uważa ich za największe gdzieś tam zło świata i tak dalej.
Okej.
No i mamy różnych bohaterów. Jest bardzo książka, która nie stoi fabułą, w sensie nie stoi akcją, tylko stoi wykreowaniem świata, bohaterami i relacjami między bohaterami.
Okej. Mhm. Rozumiem. No to fajnie, właśnie na coś takiego mam ochotę.
I to jest typowe epic fantasy. To nie jest młodzieżówka, jakby co, nie? To, co nie znaczy, że... Znaczy, tam były jakieś sceny erotyczne, których wolałabym, żeby Tola nie czytała jeszcze.
Dlatego, dlatego to jest w dalszym T B R-ze, nie w tym najbliższym.
No tak, ale myślę, że Ci się bardzo spodoba.
E, mam tutaj prezent, e, czyli mangę Noragami, ponieważ usłyszałam mega dużo dobrych opinii. Nie słyszałam żadnej złej, to tak po pierwsze. Po drugie, em, po, ponoć też jest anime, ale najpierw postaram się przeczytać mangę, postaram się też ogarnąć, jak się czyta mangi i to będzie chyba pierwsza manga, jaką przeczytam. Tak, ogólnie pierwsza. E, no i Noragami po prostu mega mnie ciekawi. Ale każdy od czegoś musi zacząć i to będzie mój początek.
Yy, dobra, to z książek, które jeszcze Wam mogę pokazać fizycznie tutaj, to mam The Toll Neila Shustermana, czyli trzeci tom Kosiarzy.
O, może w końcu.
E, ja ym, Kosodom ym, lubię odrobinę mniej niż Kosiarzy, e, dlatego zobaczymy, jak wypadnie The Toll, ale za granicą on zbiera no, same genialne opinie.
No.
E, mało osób powiedziało, że to jest słabe zakończenie serii, a ja Kosiarzy oceniłam w ogóle na cztery chyba i pół gwiazdki, tak w mojej głowie, więc no blisko. E, także mam nadzieję, że mnie nie zawiedzie. E, I oprócz tego, jeżeli jeszcze mówimy o fantastyce, no to mam oczywistą oczywistość, to też jestem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewna, czyli The Burning God Rebecki Kuang, czyli trzeci tom Wojny Makowej. E, pierwszy oceniłam na pięć gwiazdek, drugi oceniłam na pięć gwiazdek, chyba nie, pierwszy na cztery, ale to był błąd, powinien był być na pięć gwiazdek. A poza tym znowu, wszyscy mówią, którzy to czytali, że to jest po prostu naprawdę genialne zakończenie serii. Jest to jedna z moich ulubionych serii, wszyscy to wiemy. E, więc mam nadzieję, że i tam mnie nie zawiedzie, szczególnie, że z tego co wiem, Fabryka Słów w Polsce wyda ten tom e, już w tym roku, maj, czerwiec, z tego co się orientuję, jakoś koło tego.
Okej.
Ja mam po angielsku wersję, natomiast z racji tego, że czytałam pierwsze dwie po polsku, myślę, że zostanę przy języku polskim. E, no i tyle.
Okej, ja akurat nie jestem aż taka pewna, w sensie ja nie czytałam w ogóle, więc i nie jestem na BookTube, BookTubie, więc nie wiem, czy w ogóle <laughs> mogę coś powiedzieć, ale e, ja uważam, że skoro aż pierwsze dwa tomy były na pięć gwiazdek, nie było syndromu drugiego tomu, to obawiam się, że trzeci tom ma około pięćdziesiąt procent szans na to, że będzie pum.
Ale wszyscy mówią, że tak nie jest. I to nie jedna, dwie osoby, tylko piętnaście tysięcy.
Dlatego tylko Suza, to, <laughs> tylko Susana.
Nie psuj mi marzeń!
<laughs>
Pokazuj swoją książkę.
To jest, ty, ja, ja się boję, ja się boję tego trzeciego tomu za Zuzię.
No ja mam dużo oczekiwania.
No, no właśnie, <laughs> zawsze. Um, I mam tutaj trzeci tom jednej z moich ulubionych serii, takiej trochę mniej popularnej. Złe dziewczyny nie umierają, bardziej martwa być nie może. E, ta seria jest, opowiada o zdarzeniach panorama... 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 <laughs>
Panoramicznych? Paranormalnych.
Za dużo Asterixa i Obelixa!
Paranormalnych.
Paranormalnych. O, wyszło mi. No, więc jestem ciekawa w ogóle, o czym będzie ten tom, ponieważ ja nie lubię czytać tyłów akurat takich rzeczy, żeby mieć po prostu niespodziankę.
Niespodziankę.
Tak więc e, na razie pierwsze dwa tomy były naprawdę fajne i tu po raz kolejny mamy trzeci, więc mamy nadzieję, że będzie fajny.
To ja teraz przejdę z fantastyki trochę w inny gatunek, to znaczy myślę, że bardzo spodoba mi się Dżentelmen w Moskwie, ponieważ to jest literatura piękna i to taka dość potężna, bo to jest no taka cegiełka mała, natomiast z tego, co jakby ludzie mi opowiadali, też wy, wy, wyście mi mówili, to to jest ta książka, tę książkę się czyta jak klasyk rosyjski, nieco uwspółcześniony. Czyli jakby, ja też mogę coś pomylić, bo ja jej nie czytałam, ale że właśnie o to w niej chodzi, że ona czerpie bardzo mocno z tej klasycznej rosyjskiej literatury, która jest de facto jedną z moich ulubionych jakby odnóg literatury, jeżeli tak mogę powiedzieć.
Okej.
E, dlatego też ją kupiłam, czeka na mnie, bo e, no jakby nie przyszedł na nią jeszcze czas, ale w końcu jak do niej usiądę, to czuję, że może mi się bardzo spodobać, chociaż z drugiej strony równie dobrze może mnie bardzo zawieść.
No właśnie.
Więc to jest taka niepewna.
Słuchajcie, niesamowicie chcę zrobić reread tej serii. Ja pamiętam, że bardzo mi się podobało, było bardzo fajne, było bardzo ciekawe, miało fajną akcję, fajną fabułę i w ogóle. I mega żałuję, bo to była jedna z tych książek, które miały potencjał stać się kolejnym hitem świata i w ogóle.
Ale one się stały hitem świata.
Nieprawda, mniejszym.
Prawda. Kochanie, prawda. To było po Igrzyskach i Niezgodnej, to był największy hit świata. To nawet, nawet to ma film.
Tak?
No, który de facto jest słaby, ale ma.
Serio? Och, to przepraszam.
Tobie się może spodobać.
Dobra.
Dobra, pokaż, co to jest.
<clears throat> Przepraszam. E, Mroczne Umysły. Mroczne Umysły to jest w ogóle naprawdę fajna książka, ale totalnie zapomniałam o niej. Nic nie pamiętam.
Ale świat o niej pamięta.
Szczerze. Co?
Świat o niej pamięta.
Nie, ale pamiętam, że mi się bardzo podobała. Pamiętam urywki ze świata, ale naprawdę mało pamiętam tak statystycznie. I jest mi przykro z tego powodu. A to ma jeszcze dwa inne tomy, więc planuję zrobić plus...
Plus dodatek.
Tak? O Boże.
Mhm, którego nie mamy.
O Boże. No cóż, to przeczytam po prostu pierwszy tom i zobaczymy, czy na tyle mi się spodoba, że będę czytać pozostałe. A jeżeli mi się nie spodoba, to będzie problematyczne, ponieważ e, będę miała kolejną serię nieskończoną. Jej.
Nikt cię za to nie będzie rozliczał.
Cóż.
Ale ja myślę, że ona ci się bardzo spodoba.
Ja też mam nadzieję przynajmniej.
Dalej mam jeszcze dwie książki z literatury pięknej. Pierwsza to The Girl with the Louding Voice, czy jakoś tak. Yy, książka w Poznaniu. Zamówiłam ją na Book Depot bardzo tak impulsywnie, dlatego że widziałam jakąś jej recenzję na kanale zagranicznym, nie pamiętam jakim. I to jest historia o czternastoletniej dziewczynie, i teraz zabijcie mnie, z jakiegoś państwa afrykańskiego. Czy to była Nigeria? Wydaje mi się, że tak. Ym, a jeżeli nie, to przepraszam. E, I ona zostaje wydana za mąż za jakiegoś tam sześćdziesięcioparoletniego mężczyznę. A tej dziewczynie jedyne, na czym jakby zależy, to to, żeby móc się wyedukować. No i jak sami rozumiecie, to małżeństwo to jest bardzo mocno tej dziewczynce nie na rękę. No i cała to jest o tym książka. Mnie strasznie ciekawi poznawanie obcych kultur, to znaczy W zeszłym roku zrobiłam sobie takie rozliczenie sama siebie i okazało się, że bardzo mało czytam autorów, które, którzy nie są albo anglojęzyczni, albo polscy. Dlatego moim celem w tym roku jest trochę rozszerzyć moje e, gdzieś tam...
Ej, no dobra, nie aż tak bardzo mało, umówmy się. Przecież czytasz trochę azjatyckich autorów.
No tak, ale do, jakby jeszcze za mało. Chciałabym właśnie poznać więcej kultur, dlatego też ta książka, a poza tym usłyszałam o niej takie dobre rzeczy, że myślę, że bardzo mi się spodoba.
A, okej.
I kolejna książka to Szklany Klosz. E, myślę, że myślę, że z bólem serca będę to czytać i myślę, że bardzo do mnie ta książka trafi. Trochę się jej obawiam. Nie mam też na razie dobrego, jakby dobrego miejsca w głowie, żeby ją czytać, bo ona jest bardzo specyficzna i bardzo ciężka i raczej nie poprawia humoru. <laughs> Dlatego też poczekaj jeszcze chwilę, aż będę gotowa i silna na tyle, żeby ją przeczytać. Natomiast myślę, że jak już mi się to uda zrobić, to będzie to bardzo mocno moja książka.
Propos czegoś cięższego, przedstawię wam teraz Złodziejkę książek, ponieważ e, jakby wybrałam ją z tego T B R-u.
Odsyłamy Was do tamtego filmu.
Odsyłamy i piszcie, czy wam się w ogóle podoba taki pomysł, e, bo mi bardzo i uważam, że to jest genialne, że możemy się nawzajem motywować i robić T B R. Nieważne, uważam, że to fajny pomysł.
Musicie obejrzeć tamten film.
Właśnie. Złodziejka książek zachęciła mnie niesamowicie tym jednym rozdziałem. Jest ciekawa, charyzmatyczna i przynajmniej na razie, bo pewnie to się nie może utrzymać, tak jak już spekulowałam w tamtym filmie. Um, no i to jest jedyne, co wiem tak naprawdę o tej książce, to to, że narratorem tej książki jest śmierć. I że on przedstawia e, po prostu swoje życie, tak.
Wydarzenia. Nie swoje życie, on nie ma życia.
Nie? Znaczy, <laughs> no.
Wydarzenia. To jest historia wojenna.
Tak.
Jest też film. Obejrzymy później film, jak skończysz książkę?
Tak. Tak. Tak.
Fiona, obiecujesz?
Nie.
Tola.
<laughs> Nie.
Tola.
Wbijesz mi paznokieć.
Obiecujesz czy nie?
Na sto świętych Jerzy nie jestem w stanie obiecać. <laughs>
Obiecaj mi! No proszę.
Obie, obiecuję.
Dobra. <laughs> Ej.
Tak?
Widziałam to.
Nie. Nie.
Nie chcę ciebie. Dobra, słuchajcie, zostaw mnie, bo mi zostały trzy książki. Ile tobie zostało?
Dwie.
Dobra, to ja powiem o dwóch. E, dwie książki jeszcze to będzie Przyszło nam tu żyć, czyli zbiór reportaży z Rosji. I z tego co wiem, to są, to jest taki zbiór właśnie krótkich rozdziałów, e, z których każdy rozdział porusza zupełnie inne tematy i jakby jest o innych ludziach, o, o innych problemach.
O, fajnie.
E, mnie to ciekawi i ja bardzo lubię reportaże, e, szczególnie w tym, w tej konwencji, bo one jakby mam wrażenie nie są w stanie człowieka znudzić. Mam nadzieję, że będą dobrze napisane i, i myślę, że za nie się będę zabierać już na przestrzeni luty-marzec.
I oprócz tego książka Wyborny Trup. Bardzo często ostatnio mnie pytaliście, czy ja tę książkę będę czytać niedługo. Tak, mam ją zamiar czytać już za chwilę. To jest dystopia, w której hmm, chyba, albo post-apo, w której to książce e, ludzi się je. Po prostu. Ludzkie mięso jest jedzone e, jako...
Ale to niezdrowe.
jako... No a dlaczego? Zwierząt? Zwierzę to zwierzę.
Nie, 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 akurat nie, nie, o, znaczy, <laughs> nie, ogólnie niezdrowe, ale that, that's not the point.
Znaczy ja nie wiem. Ja się nie znam. Ja myślę, że to jest niemoralne, ale to...
<laughs> Znaczy, to też, no nie.
Nie, nie wiem, jaki jest kontekst tej książki, dlatego też ciężko mi się o niej wypowiadać, czy to będzie potępiające, czy to będzie, nie wiem, jakaś wizja przyszłości, czy o co będzie chodziło. Natomiast niesamowicie mnie to fascynuje. Kayla z kanału Books and Lala tę książkę przeczytała i ją tak zachwalała. To znaczy, może nie, bo ona jej tam chyba nie zachwalała w stu procentach, ale mówiła, że jest strasznie interesująca. I to są właśnie takie moje książki.
Um, tutaj mam kryminał jedyny tutaj, ponieważ ja ostatnio się trochę zdystansowałam do kryminałów, trochę mniej ich czytam. E, wcale nie dlatego, że skończyłam moją ulubioną serię kryminalną.
To prawda.
Znaczy nie skończyłam, będą jeszcze tomy, no ale wiem, ale nie o to chodzi.
Będą jeszcze chyba dwa tomy.
E, czyli mamy Flawię de Luce, Zatrute ciasteczko. Z kolei tutaj bardzo często mnie pytaliście, czy ja zamierzam czytać. Tak, dostałam od Wicki i będę czytać. I, i no.
Mamy dwa tomy.
Tak, mamy dwa tomy i zastanawiam się cały ten czas, czy Zatrute ciasteczko to istotnie pierwszy tom, ale chyba tak.
Tak, misiu, tak.
No. E, to jest bardzo zachwalona książka, ponoć jest mega, mega dobra, jest bardzo interesująca, ciekawa i ma fajne wątki.
Trochę mi się kojarzy tak po okładce z Koraliną.
Mi z rodziną Addamsów.
Okej, to też w sumie jest taki dobry trop.
No właśnie, właśnie, więc jestem ciekawa w ogóle te, całej tej książki i mam nadzieję, że przeczytam ją jak najszybciej.
Myślę, że, myślę, że to może być mega w twoim stylu.
Tak, też tak myślę. Jeżeli okładka e, równa się to, co jest w książce, to mam nadzieję. W sensie taki klimat jak na okładce.
Moja ostatnia książka to książka, której nie mogło tu zabraknąć, jeżeli oglądaliście nasz ostatni bookhaul, a jeżeli nie, to koniecznie, bo y, ja tam trochę <laughs> wpadłam w pewien entuzjazm e, na tym filmie.
A ja wiem, ja wiem.
Wiesz, o co chodzi.
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
To jest książka, której ja się...
<laughs> A czy możesz przytoczyć fabułę jeszcze raz?
Tak!
<laughs> Tak.
To jest książka, której ja się naprawdę obawiam, dlatego że pamiętacie historię z Dziećmi Czasu?
Nie bój się. <laughs>
Pamiętacie historię z Dziećmi Czasu, które... To ta książka o pająkach, nie? Które podbijają ludzi. E, tę książkę wmawiałam sobie przez jakieś pół roku, że to będzie mój ulubieniec, po czym okazało się, że oceniłam to na dwie gwiazdki, bo mi się nie podobało.
To było smutne.
Ale mam nadzieję, że tym razem będzie inaczej. I książka, o której mówię, to Nasze imię Legion, nasze imię Bob. Nigdy w życiu nic mi nie poprawiło tak nastroju, jak odkrycie tej książki.
Mhm.
Opowiada to o mężczyźnie, który ma na imię Bob i który ulega wypadkowi.
Który ma na imię Bob.
Nie wiem w jakich okolicznościach, nie pamiętam. I on po śmierci, jego umysł zostaje zaprogramowany w komputer chyba. I ten komputer zostaje wysłany na inną planetę. I na tej planecie ten komputer ma różne modyfikacje i w jakiś sposób tworzy kolejne małe podboby.
I one ulegają różnym mutacjom i przez co na całej planecie zasiedl- zasiedlona jest ta planeta bobami. Cała seria nazywa się Bobiverse. E, I w ogóle wyszedł ostatnio trzeci tom, który ja mam dwa pierwsze, jeszcze nie czytałam, ale chyba kupię go od razu, żeby mi przypadkiem gdzieś nie uciekł.
To brzmi jak początek żartu, nie książka.
Ale to brzmi genialnie! To brzmi tak dobrze! To brzmi jak fenomenalna książka science fiction. I taka ma być. I tu, jeżeli, jeżeli ocenię to na mniej niż pięć czy cztery gwiazdki, to będzie mi tak przykro.
To sobie nie ufasz.
<laughs> Będzie mi tak przykro.
Rozumiem.
Rozumiesz?
Rozumiem.
No. A a propos, to jeszcze jak już tak dzisiaj Wam rzucam kanałami booktube'owymi, to tę książkę na pewno widziałam po raz pierwszy u Daniela Greena, który jest świetnym booktuberem o fantastyce i o science fiction, ale raczej tej dorosłej. Bardzo go polecam. Świetny chłopak. E, no. No i to tyle. To cała nasza lista. Mam nadzieję, że ten film Wam się... Sp- Co? Jezu, przepraszam, aniołku, jeszcze Tola. <laughs> Tak się zaaferowałam moim bobem, że...
No.
Pokazuj.
Mamy tutaj książkę, którą też obecnie czytam i myślę, że będzie też jedną z tych wybitnych, ponieważ mega mi się na razie podoba. Mamy tutaj Delirium. Delirium opowiada o świecie, w którym miłość jest uznawana za chorobę, <laughs> zostaw mnie. Um, I no, to jest tak naprawdę cały początek, co mogę wam opowiedzieć. A główna bohaterka jest jak najbardziej za tym, nie należy do tych rebeliantów, którzy uważają, że rząd się pomylił, żeby klasyfikować delirium jako chorobę i miłość jako chorobę i rozdawać na to leki. A główna bohaterka jest totalnie za tym i jestem prawie pewna, że niestety to się zmieni, na szczęście, niestety, nie wiem.
Ciekawe.
Um...
Tola, mówisz tak chaotycznie.
<laughs> Sama jesteś chaotyczna. E, I no, no, bohaterka na pewno się zakocha i w ogóle, ale jakby nie będę spekulować, jeżeli mam rację, to bardzo przepraszam, jeżeli spoileruję.
No, to teraz skończyłyśmy naszą listę. E, koniecznie piszcie, jeżeli macie swoje przewidywania. Co?
Pokażę wam moje kolczyki.
O Jezu, są śliczne.
To są takie serca i dostałam od mamy lakier i mogę je lakierować. I to są takie serca z oczami, tak.
Z oczkiem. Śliczne są.
No, lubię je.
E, to tyle. Jeżeli macie swoje książki, które też przewidujecie, że ocenicie na pięć gwiazdek i po prostu się ich boicie, że nie spełnią waszych oczekiwań, to dajcie nam znać w komentarzu. Komentujcie też nasze wybory, bo może się okazać, że wy znacie nasz gust lepiej niż my same, co już wielokrotnie zostało nam udowodnione.
No.
E, więc, więc no, mamy nadzieję, że dobrze się bawiliście. Czekajcie na film, który będzie konfrontacją. Jeżeli kiedyś się ukaże, podlinkujemy go w opisie tego filmu. E, no i to tyle od nas na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło.
Trzymajcie się zdrowo.
Cześć!
Cześć!